Witam Państwa. Chciałabym dzisiaj Państwu pokazać bardzo, ale to bardzo ciekawy wzór. Ja ten wzór nazwałam pawie oka, bo naprawdę wyglądają jak pawie oczka. Jest bardzo prosty w zasadzie do zrobienia ten wzór. Jest mięciutki, elastyczny, no i przede wszystkim po prostu jest bardzo w dotyku, wydaje się, że jest taki bardzo gruby ten wzór. Idealny na wszelkie robótki, czy na szale, czy na swetry, czy na dziecięce sweterki, na cokolwiek macie ochotę Państwo użyć tego wzoru, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy. Składa się, robi się z czterech rzędów, te cztery rzędy cały czas się powtarzają. Cały rząd tych pawich oczek składa się z czterech rzędów. I liczba oczek na drucie jest podzielna przez 4, czyli to są 3 oczka prawe i jedno oczko lewe. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy ten wzór. Zaczniemy robótkę. Więc tak, zaczynamy pierwszy rząd. Ściągamy pierwsze oczko nieprzerobione. Jedno oczko lewe i 3 oczka prawe. 3 oczka prawe. Bierzemy teraz to oczko pierwsze z trzech oczek prawych i przekładamy nad dwoma prawymi oczkami. I robimy dalej. Jedno oczko lewe, 3 oczka prawe. Bierzemy lewym drutem to pierwsze oczko z trzech prawych oczek i przeciągamy przez dwa oczka. I robimy dalej. Jedno oczko lewe, 3 oczka prawe. Bierzemy to pierwsze oczko z trzech prawych i przeciągamy nad dwoma oczkami prawymi. Robimy dalej. Jedno oczko prawe, przepraszam, jedno oczko lewe, 3 oczka prawe i to pierwsze oczko przeciągamy nad dwoma oczkami prawymi. Jedno oczko lewe, 3 oczka prawe.
Trzy oczka prawe i przeciągamy to pierwsze oczko z trzech prawych nad dwoma prawymi. Jedno oczko lewe, trzy oczka prawe i przeciągamy to pierwsze oczko nad dwoma oczkami prawymi. Jedno oczko lewe i oczko brzegowe. To był nasz pierwszy rząd. W drugim rzędzie pierwsze oczko ściągamy nieprzerobione i jedno oczko prawe. Teraz tych trzech oczek prawych, co były w poprzednim rzędzie, zrobiły się dwa. Robimy teraz jedno oczko lewe i między jednym a drugim oczkiem robimy narzut. I oczko lewe. Jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, narzut, oczko lewe, oczko prawe, lewe, narzut, oczko lewe. Jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, narzut i jedno oczko lewe. Prawe, lewe, narzut, lewe oczko. Oczko prawe, lewe, narzut i oczko lewe. Oczko prawe i oczko brzegowe. To był nasz drugi rząd. W rzędzie trzecim robimy w ten sposób. Jedno oczko lewe, jedno prawe. Narzut przerabiamy również na prawo, prawe i prawe. I w ten sposób nam powstają z powrotem trzy oczka. Oczko lewe, prawe, narzut na prawo, prawe, lewe, narzut przerabiamy na prawo, oczko prawe, lewe, prawe, narzut na prawo, oczko lewe, oczko prawe, lewe, prawe, narzut na prawo, oczko prawe, lewe, prawe, narzut oczywiście na prawo, prawe, lewe i oczko brzegowe. To był nasz trzeci rząd. W rzędzie czwartym przerabiamy W rzędzie czwartym przerabiamy tak, jak nam schodzą z drutu, czyli oczka prawe nad prawymi, lewe nad lewymi. Jest naprawdę bardzo prosty ten wzór, a przy tym bardzo, ale to bardzo ciekawy. Jeśli macie ochotę Państwo zobaczyć więcej wzorów na swetry, zapraszam na mój kanał. Mam naprawdę bardzo dużo ciekawych wzorów Państwu do pokazania. I oto w ten sposób powstały nam pawie oczka. Bardzo polecam ten wzór. Jest naprawdę śliczny. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.